Witam serdecznie wszystkie ryby, bo specjalnie dla Was właśnie będzie wróżba na jesień dla ryb, więc zbójcie się w małą dawkę cierpliwości, ponieważ potasujemy dobrze te karty i zaraz zobaczymy, co tutaj, drogie rybki, dla Was będzie. No, chwilkę potasujemy. Co tutaj leci? Jakiś eremita, czyli jakiś mężczyzna, który rozmyśla o filozofii, o sensie bytu, o sensie istnienia i pewnie rybki o Was, skoro do Was tak leci ta karta. Ale teraz się skupię mocno. Staram się, żeby nic nie wypadało i żeby karty były dobrze potasowane. Jeszcze raz, jeszcze dwa i jeszcze trzy. To co? Wróżymy! I patrzymy, co tam, rybcie, was czeka. W samym środku jest rycerz monet, czyli jakiś facet z pieniędzmi dookoła was gdzieś tam się pojawi w jakimś otoczeniu, który będzie miał jakieś plany wobec was. Być może yy, śmierć oznacza też, że ten rycerz, cóż, może już mieć najlepszy czas za sobą. Tym niemniej yy, może was to troszeczkę wytrącić z równowagi, bo to jest jakiś taki stary znajomy. Yy, ale dla was dziewiątka mm, buław oznacza, że niespecjalnie to na dłuższą metę coś zmieni w waszym życiu. Pojawił się znowu ten eremita, czyli myśliciel. Ta karta, która na samym początku wypadła, jednak też trafiła w wasz układ. Czyli to będzie jakiś taki okres, kiedy będziecie bardziej rozmyślać o życiu, o rzeczywistości i jakiś facet właśnie, który wam w tym pomoże, w jakimś takim rozwoju wewnętrznym, w jakimś takim e, przejściu przez pewien e, trudniejszy etap, kiedy mm, trzeba się zastanowić właśnie nad życiem, kiedy trzeba się po to wszystko jakoś poukładać. To jest taki jesienny klimat, kiedy, kiedy warto poczytać jakieś mądre książki, kiedy poczytać troszeczkę w psychologii, mm, kiedy trzeba to sobie wszystko ułożyć. Ale zaczynają się też spełniać marzenia. To nadchodzi ten moment, kiedy księżyc dochodzi do głosu, a księżyc to jest taką fajną kartą, która mówi o planach, o marzeniach, O tym, co się zacznie powolutku spełniać. Trzeba mieć dużo marzeń, żeby coś się mogło spełnić. I ten księżyc daje wam taką, taką moc, kiedy, kiedy te plany i marzenia zaczną się realizować. Szczególnie, że drugą kartą jest ósemka kielichów, a to jest bardzo pokrewna karta do księżyca, bo o ile księżyc mówi, że wymyślamy te marzenia, planujemy, marzymy, to jednocześnie ósemka o tych marzeniach mówi, że zaczynamy je powolutku realizować, kiedy dążymy do tych marzeń, kiedy dajemy troszeczkę wysiłku. O ile Eremita mm, sprawił, że przemyśleliśmy pewne rzeczy, z pewnymi rzeczami żeśmy sobie poradzili e, psychicznie, zakończyliśmy jakieś takie rzeczy w przeszłości, o których też mówi właśnie ta śmierć, że pewne rzeczy się kończą, coś się kończy, ale coś się zaczyna i zaczynamy realizować nowy etap w życiu, dążymy do tych marzeń, te marzenia zaczynają nam się realizować. Być może nie jesteśmy w stanie samodzielnie realizować tych marzeń, ale dwójka monet mówi nam, że jakieś osoby w naszym otoczeniu mogą nam pomóc. Ta karta często przedstawia nowe możliwości, jeśli chodzi o biznesy, jeśli chodzi o jakieś, jakieś plany mm, też finansowe, ale jednocześnie też mówi, że druga osoba jakaś y, nam pomoże, bo ta jest karta taka dwójeczka y, monet mówi, że ktoś nam pomoże w realizacji. I ostatnią kartą jest Sąd Ostateczny, bardzo fajna karta, bowiem ona mówi, że mm, te marzenia dochodzą do skutku, bo Sąd Ostateczny jest taką kartą, która mówi, że jak zmartwychwstanie, coś nam się udaje. Wydawałoby się, że rzeczy niemożliwe do zrealizowania, dzięki właśnie pomocy innych ludzi przekształciliśmy w nasz sukces. I jak tutaj jest Chrystus, który zmartwychwstał, tak nasze plany z niebytu, z tych marzeń, z tych planów przekształcają się w coś zupełnie, zupełnie realnego i przynoszą nam sukcesy na miarę nawet zmartwychwstania, więc ryby, wszystko przed wami, wszystko się udaje i idziemy do przodu, dajemy radę, zmartwychwstajemy na tą jesień, dajemy z siebie wszystko, nie przejmujemy się tym, co było. Jeżeli coś umiera, to coś się też narodzi i u nas rodzi się właśnie sukces, pełna moc i jesień da nam dużo zadowolenia, radości i spełniania marzeń, o których mówi właśnie ten księżyc. Niech księżyc wam świeci, co spojrzycie w nocy na księżyc, pomyślcie, że wasze marzenia już niedługo mogą się spełnić. I tego wam, drogie rybki, życzę na całą jesień. A zimą? A zimą zobaczymy.